Przekonanie, że mężczyźni w głębi ducha wciąż pozostają chłopcami, chętnie bawiącymi się zdalnie sterowanymi samochodzikami, czasami znajduje swoje uzasadnienie. W ostatni weekend zgierską Malinkę odwiedzili amatorzy jeżdżących modeli.
Jesienią Malinka nie należy do najczęściej odwiedzanych miejsc. Już nie pora na kąpiele, jeszcze nie czas na narciarskie szlusowanie po stokach. Jednak w sobotę dwudziestego drugiego września okolice zaroiły się ludźmi. Wszystko z powodu finału Mistrzostw Polski H P I Challenge, czyli wyścigów modeli zdalnie sterowanych. To już kolejne zawody na Malince. Przez cały rok trwały eliminacje, teraz przyszedł czas na finalne podsumowanie. Startowano w kilku klasach, uwzględniając podstawowy podział modeli na spalinowe i elektryczne. Nie było natomiast podziału ze względu na wiek zawodników.
Zaletą uważamy naszych imprez i tego hobby jest to, że nie dzielimy na grupy wiekowe zawodników. Może się bawić dziadek z wnuczkiem i mają równie fajną zabawę i dużo przyjemności.
Mowa była o dziadkach i wnuczkach, jednak najczęściej spotykaną kombinacją byli startujący ojciec z synem.
Tata też się bawi, mój tata jeździ spalinowym modelem.
Ojcowie oczywiście zjawili się tylko ze względu na dzieci, ponieważ dawno już wyrośli z zabawy samochodzikami.
Ja modele kupuję dla syna, który ma cztery lata. To jest takie tłumaczenie, ale syn też został zarażony, jeździ. Dzisiaj nie ma go ze mną ze względu na to, że jest chory, ale no jeździ wszystkim.
Można oczywiście żartować o chłopięcych zabawach samochodzikami, jednak wyścigi modeli zdalnie sterowanych mają także wymiar edukacyjny.
Chłopak jedzie na takich zawodach i chce zmienić parametry swojego samochodu albo musi coś naprawić, no to oni bardzo szybko tą wiedzę wchłaniają w sposób taki naturalny.
Organizator imprezy podkreśla, że modelarstwo samochodowe dość wiernie odwzorowuje wszystkie mechanizmy i zasady, które obowiązują w prawdziwej motoryzacji. Tak więc wiedza zdobyta podczas zabawy zdalnymi modelami zaowocuje w przyszłości. Tym bardziej, że wyścigi wciągają.
Zaczęło się to kręcić, zacząłem jeździć sobie po podwórku, potem dowiedziałem się o zawodach, pojechałem na zawody i potem następne modele, następne wydatki, zawody.
Co ważne, mimo że modele ważą po kilka kilogramów i potrafią rozpędzić się do stu kilometrów na godzinę, podczas zawodów nie dochodzi do kontuzji. Co najwyżej auto trzeba poddać serwisowi. Chętnych do sprawdzenia zapraszamy już w październiku.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Tuż po wydarzeniach Monika Gering zaprasza na Co, Gdzie, Dzięki Czemu, magazyn poświęcony problematyce funduszy zewnętrznych. Następnie Karolina i Marcin przeprowadzą kolejną metamorfozę, czyli Nie zadzieraj z fryzjerem. A na koniec obiecana relacja ze zderzaka. Proszę o pozostanie z nami.